Piłka nożna jest trochę jak Pokemony. Jeżeli masz Pokemona robaka, to będzie on sobie słabo radził z Pokemonem typu latającego. Z kolei Pokemon typu latającego będzie miał poważne problemy z jakimś tam Pikachu czy czymś innym, co szczela prądem. Krótko mówiąc, jest to jakaś kolejna wariacja na temat gry w papier, kamień, nożyce, no bo inaczej trudno jest określić mi to, że Tottenham cztery do zera na wyjeździe pokonał Manchester City, bo Tottenham jest tym daniem, które bardzo regularnie Pepowi Guardioli i jego Manchesterowi City staje w gardle. Ale żeby aż tak spektakularnie, to, to chyba jeszcze tego nie było. Na pewno nie było, bo to jest najwyższa porażka Guardioli w roli trenera Manchesteru City i przypada na serię czterech wcześniejszych porażek. Teraz jest kolejna, piąta. No, niespodziewane, niespotykane, niesamowite i no może nie niewytłumaczalne, ale naprawdę wyjątkowe rzeczy dzieją się aktualnie. Wydaje mi się, że w bardzo prosty sposób można wytłumaczyć to, co się działo w tym spotkaniu. Kontuzjowany jest Rodri i też, co nie wybrzmiewało aż tak intensywnie, mam wrażenie, ale że też kontuzjowany jest Mateo Kovacic. Bo Chorwat wydaje mi się, że byłby w stanie w jakimś ograniczonym oczywiście, ale jednak jakimś tam stopniu trochę sprawić, że szczelniejsza byłaby druga linia ekipy z Manchesteru. Nic takiego jednak nie miało miejsca i Tottenham, Tottenham sobie hasał. I jasne, Vicario zagrał bardzo dobry mecz. Jasne, było kilka sytuacji, że było naprawdę blisko do tego, żeby City strzeliło bramkę. I ten wynik nie do końca oddaje przebieg tego spotkania, ale żeby Tottenham był jakimś niezasłużonym zwycięzcą w tej konfrontacji, no to bym nie powiedział. Bo City wygląda na ekipę, której brakuje trochę pewności siebie, brakuje tego meczu, który gdzieś tam sprawi, że wszystko zaskoczy i się potoczy tak jak należy. To nie było tak, że oglądaliśmy jakąś bardzo słabą ekipę, ale oglądaliśmy ekipę, która dosyć regularnie się gubiła gdzieś tam z tyłu, ekipę, która no gdzieś tam ma z tyłu głowy, że jest w gorszym momencie i że nie chce zawieść swojego trenera, który dopiero co przedłużył umowę z, ze swoim klubem, no i no to uczcili. To uczcili niesamowicie faktycznie ten nowy kontrakt Pepa. Bardzo trudno jest mi powiedzieć, w jaką stronę to się dalej potoczy, ale naprawdę bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe jest to, że Guardiola staje przed, przed aż takim wyzwaniem. Mi się wydawało, że on opuści City bez takiego kryzysu jak tutaj, no ale jednak myliłem się. No i będzie to kolejna weryfikacja tego, na ile wielki jest to trener, jeżeli ktoś potrzebuje takich weryfikacji oczywiście. Aktualnie ma serię bardzo słabych meczów, a do tego brakuje mu kluczowych piłkarzy w drugiej linii. No zobaczymy. Na pewno w tym meczu Gündogan chociażby potwierdził, że to nie jest ten sam Ilkay, który odchodził z Manchesteru City. Savinho pokazał, że to nie jest też piłkarz, który Mógłby już w tym momencie nie wiadomo jak zawsze ciągnąć tę drużynę. Nie za bardzo mi się były piłkarz Girony w tym meczu podobał, nawet jeżeli miał swoje momenty. Gvardiolowi też było daleko do bycia jakimś tam tytanem z tyłu. A jeżeli dodamy do tego Tottenham, który jest taką ekipą, że jak ma dzień, no to potrafi naprawdę bardzo fajnie zagrać. Jeżeli dodamy do tego Kulusevskiego, który no nie spodziewałem się, że kiedykolwiek zobaczę aż taki mecz w wykonaniu Szweda, nawet jeżeli go dosyć mocno cenię, dodajmy do tego całkiem niezłą skuteczność Sona, no i no i wyszło, wyszło, wyszło tak, a nie inaczej. Porro też pokazał, dlaczego pojawiają się ploty o tym, że Real Madryt mógłby być tym piłkarzem zainteresowany. To się oczywiście nie wydarzy, na pewno nie zimą przede wszystkim, ale okej, no, jak oglądam taki mecz w wykonaniu prawego obrońcy Tottenhamu, to ja rozumiem, że można go łączyć z takimi markami jak Real Madryt. No na pewno jest to jedno z najważniejszych, najciekawszych, takich, jeden z takich highlightów tego sezonu Premier League. Jestem przekonany, że ten sezon między innymi z tego meczu zostanie zapamiętany. I czy to będzie punkt zwrotny dla City, które dostało już naprawdę mega lodowaty prysznic w tym momencie? Dla Tottenhamu, który pokazał, że potrafi robić duże rzeczy, niezależnie od tego, w jakiej formie jest City, to jednak pokonać urzędującego mistrza Anglii, który zresztą czterokrotnie pod rząd ten tytuł zdobywał, ograć ich na ich wyjeździe, na ich terenie cztery do zera, to nie jest byle co. No i zobaczymy, co to będzie. Bardzo ciekawa sytuacja i liczę na to, że no działo się będzie nadal.